Ej, przysięgam, że ja przez to stracę pracę. To jest ChatGPT, do którego wklejam transkrypcję filmu na YouTubie dowolnego oraz prompt, czyli komendę do czata GPT, którą stworzyłam na te właśnie potrzeby. Korzystam z tego w pracy non-stop. I słuchajcie, co się dzieje. ChatGPT generuje mi teraz serię pytań do tego nagrania, do tego filmu na YouTubie, który sobie obejrzałam i teraz chcę z nim ćwiczyć mówienie po angielsku, tak? Więc patrzcie, odpowiadam po prostu na głos na pytania. Mało tego, nie mam jeszcze aż takiej płynności, żeby swobodnie odpowiadać. Czat podpowie mi, jak zacząć odpowiedzi na te pytania, dzięki czemu mogę ćwiczyć jeszcze skuteczniej. What are the pupils adore? O, starter. The two pupils are Shannon and Molly. They say that. I o wiele łatwiej mi teraz tą rozmowę prowadzić ze sobą, z czatem, jeżeli mam taki właśnie wstęp. Super, co? Jeżeli chcesz dostać prompta, napisz do mnie albo napisz, skomentuj tutaj słowem prompt, a wyślę Ci tę komendę do czata. A jeśli chcesz zobaczyć, skąd wziąć transkrypcję na YouTubie, jak ją tu wkleić i co jeszcze możesz zrobić, żeby efektywnie ćwiczyć sobie mówienie po angielsku z YouTube'em, z dowolnym nagraniem po angielsku na YouTubie, to skomentuj słowem, nie wiem, może lekcja, a zapiszę Cię na moje darmowe szkolenie w niedzielę 20.20, 28 września, ta niedziela.